Inwestycje komunalne w Poznaniu w każdym roku pochłaniają wiele milionów publicznych środków. Czy wydawane są one zgodnie z zasadą gospodarności, zgodnie z prawem? Na ten temat sporządzono specjalny raport.
Tu mimo że wcześniejsze audyty były przez prezydenta udostępniane publicznie, akurat ten audyt był wyjątkowo przez prezydenta chroniony.
Dlaczego dokument jest tak pilnie strzeżony przez urzędników miejskich? Szymon Szynkowski z Komisji Rewizyjnej dotarł do niego jako pierwszy z radnych. Zapoznanie z dokumentem przebiegało w obecności urzędnika. Nie otrzymał zezwolenia na kopiowanie dokumentu.
Tych zarzutów jest bardzo dużo i to jest kwestia chociażby niedbałości w przygotowywaniu dokumentów finansowych, niedbałości, nieścisłości pomiędzy dziennikami budowy a odbi- protokołami odbioru inwestycji.
Aby poznać historię raportu, musimy cofnąć się do roku dwa tysiące pierwszego. Wtedy w Poznaniu rozpoczyna się realizacja programu rewitalizacji zabytkowych obiektów i kamienic. Miasto zaciąga czterdzieści osiem milionów złotych kredytu w Europejskim Banku Inwestycyjnym.
Argumenty, które nam przedstawiono w związku z rewitalizacją kamienic w Poznaniu, były całkowicie sensowne. No, pierwsze założenie było takie, żeby kamienice odziedziczone po P R L u zaczęły wyglądać jak na zachodzie.
Dotychczasowi lokatorzy musieli opuścić kamienice objęte programem rewitalizacji. Program nadzoruje Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych, Zakład Budżetowy Miasta. Tu zapadają wszystkie ostateczne decyzje o tym, kto będzie wykonawcą poszczególnych inwestycji i za jaką kwotę. Już niebawem okazuje się, że na rewitalizacji poznańskich zabytków fortunę zbija kilka firm budowlanych.
Od dawien dawna wiadomo, iż w Poznaniu działa firma, która jest rodzinnie powiązana z żoną pana prezydenta Grobelnego.
Firma, o której mowa pod nazwą Armanik, wygrywa szereg przetargów na remonty i renowację obiektów komunalnych.
Firma ta miała no, właściwie fikcyjną, znaczy miała podany adres, który był barakiem, <laughs> barakiem na terenie miejskiej instytucji.
Błyskotliwa kariera Armanika skończyła się, gdy spółkę zaczęli ścigać wierzyciele. Tropem upadłej spółki podążał Roman Klamycki, mieszkaniec Poznania, który od lat przygląda się działaniom miejskich urzędników.
Ta firma uczestniczy w wielu przetargach. Ona pochodzi z Rogoźna. Kiedyś pod firmą Armanik, pod nazwą Armanik, przekręciła wykonawców na setki tysięcy złotych.
Było wtedy wszczęte śledztwo i nastąpiły zmiany pewne własnościowe w tej firmie, takie, żeby no, te związki bardziej ukryć.
Po bankructwie Armanika w dwa tysiące pierwszym roku powstaje Armanik Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Rok później nazwę Armanik zmieniono na Arko, a dwa lata potem nazwa Arko zostaje zamieniona na Orlikon Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Tak jest do dziś.
Ta firma wygrywa przetarg po przetargu, pomimo że roboty, które wykonywała wcześniej, nie były zrobione fachowo.
Wielu poznańskich przedsiębiorców nie ma wątpliwości, że przetargi na miejskie inwestycje były ustawiane. Nie chcą się jednak ujawniać publicznie w obawie przed urzędniczą zemstą. Gotowi są o wszystkim opowiedzieć przed sądem.
Firma Orlikon jest uprzywilejowana, bo wszystkim powszechnie jest wiadomo, że, jest, że to jest kuzyn, najbliższy kuzyn żony prezydenta. I Orlikon o, chyba gdzieś od pięciu lat zaczął rozdawać karty w Poznaniu.
Prezydent Poznania ogranicza się wtedy do publicznego wystąpienia. Nigdy nie wywierałem żadnych nacisków na rozstrzygnięcia przetargów, w których startowały firmy rodzinnie powiązane z moją żoną. Nic mi nie wiadomo o jakichkolwiek preferencjach dla tych firm i nigdy w jakikolwiek sposób nie ingerowałem w przebieg i rozstrzygnięcia tych postępowań przetargowych.
No przecież nie powie, że ma jakieś, jakiś wpływ na przetargi. No nie przyzna się do tego, to by był absurd.
Audyt obejmował kontrolę kilku inwestycji komunalnych, między innymi rewitalizację zabytkowego budynku w centrum Poznania. Dlaczego zadecydowano o odnowieniu tej kamienicy? Biegli wskazywali, że budynek nadaje się tylko do rozbiórki.
Nie jest to zabytek takiej klasy, żeby to było ekonomicznie opłacalne. Jednak miasto z jakichś względów zdecydowało się, żeby podjąć się remontu tej kamienicy.
Blisko cztery miliony złotych wydało miasto na rewitalizację tej kamienicy, ale tak naprawdę odnowiono wyłącznie elewacje i okna. A tak wygląda wnętrze po rewitalizacji.